Podium dla zawodników E F Racing Piła. Zawodnicy Waldemara Irackiego stawali na podium mistrzostw i Pucharu Polski w sportach motorowych w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Drodzy Państwo, kolejna rozmowa w magazynie sportowym Tempo. Moim i Państwa gościem jest pan Waldemar Iracki, prezes klubu E F Racing Piła. Witam Panie Waldemarze.
Dzień dobry.
Panie prezesie, sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty już mamy zakończony, on dobiegł końca, jeśli chodzi o sporty motorowe. Tak naprawdę w październiku już mogliśmy powiedzieć, że ten sezon się kończy. Dzisiaj chcielibyśmy podsumować to, co się działo w klubie, którym, którego jest pan sternikiem, którym pan zarządza. Wtedy też w październiku ostatnia runda Mistrzostw Polski, rok bardzo udany w wykonaniu zawodników tego klubu. Wicemistrzostwo Polski już samo mówi za siebie, ale nie tylko Wicemistrzostwo Polski, bo i Puchar Polski, czwarte miejsce drużynowo. Także opowiadajmy i chwalmy się, co się udało wywalczyć w minionym roku.
To znaczy <clears throat> Mistrzostwo Polski w motocrossie quadów to już prawie przyzwyczailiśmy się, bo czterokrotnie przedtem byliśmy mistrzami, w tym roku, w tym ostatnim roku wicemistrzami, także troszeczkę jesteśmy podłamani, że musieliśmy ten tytuł oddać, ale na, sądzimy, że w przyszłym roku wrócimy z powrotem. Natomiast no, największą dla nas niespodzianką jest w najbardziej licznej dyscyplinie sportu, czyli cross country motocykli i quadów, gdzie zajęliśmy czwarte miejsce. I to wyprzedziły nas tylko kluby takie, które są sponsorowane przez miasto. No ja tu nie będę ukrywał, że ani złotówki dotacji nie mamy, ale sobie radzimy, zajęliśmy czwarte miejsce i to dla nas jest naprawdę ogromny sukces, tym bardziej, że tam pięćdziesiąt dwie drużyny, pięćdziesiąt dwa kluby startują.
E, tak jak już wspomniałem wcześniej, zarówno drużynowo ten sezon był bardzo udany, jak i indywidualnie. Chciałbym, żebyśmy razem teraz jakby mm, podsumowali, zestawili, scharakteryzowali troszeczkę poszczególnych zawodników. Te pozytywne zaskoczenia, które są y, oczywiście w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, ale również y, tych zawodników scharakteryzowali, którzy swoim doświadczeniem y, i, i, że tak powiem, umiejętnościami potwierdzili tylko to e, i potwierdzili to, na co liczył prezes w minionym sezonie. Mówimy tutaj o zawodnikach takich jak Dawid Kalinowski, Wojciech Matuszewski, Marcin Popiołek, Roman Gwiazda i wspomniany przez prezesa
Adrian Soćko.
Adrian Soćko. Zaczynamy od Dawida Kalinowskiego, zdecydowanie pierwszoplanowa postać.
No Dawid, no Dawid Kalinowski to już powiedzmy sobie otwarcie, to już jest legenda tej dyscypliny. No jest jednym z najstarszych już w Polsce zawodników w kładach, no i bez wątpienia największą liczbę Sukcesów ma, bo przecież miał mistrza, kilkakrotnie mistrza Polski, wicemistrza Polski, miał zdobywca Pucharu Europy dwukrotnie i tam wicemistrza Pucharu Europy. No w tym roku zdobył wicemistrza Polski w klasie Masters, ale to tylko dlatego, że no, po prostu dyscyplina sportów motorowych to jest dużego, wysokiego ryzyka. No kontuzję odniósł i musiał z dwóch rund wypaść. No,
Nie przeszkodziło to i tak w zdobyciu srebra.
ale tak, żeby na podium, jak to mówią, stanąć. Nie? Kolejni zawodnicy,
Wojciech Matuszewski na przykład.
Wojciech Matuszewski, no, debiutował w Mistrzostwach Polski, no i muszę powiedzieć, że bardzo ładnie, no zresztą wszyscy zawodnicy tam w, w czołówce Polski się mieścili, ale Wojtek Matuszewski, no debiutant w Mistrzostwach Polski, czwarte, piąte miejsce zawsze chodziło koło niego, także to też jest.
Jest to, jest to na pewno swojego rodzaju sukces. Marcin Popiołek, tutaj postać też, która, która już, już startuje.
No Marcin, Marcin Popiołek to jest właśnie ciekawa postać, bo on kiedyś jeździł w motocyklach, był, już dochodził do Mistrzostw Polski, no musiał się wycofać no, ze, ze względów rodzinnych, ale wrócił z powrotem, usiadł na kłada. No, tutaj też wykazał dużą charyzmę, <clears throat> zaczął się rozwijać. No i tu z przykrością muszę powiedzieć, że w tym roku pożegnaliśmy go jako w sportach wyczynowych, dlatego że odniósł kontuzję ręki, która wymaga długiego, długiego leczenia, a że ma prywatną firmę, no zresztą nie tylko w sportem się żyje, także niestety przeprosił nas wszystkich, ale wycofał się.
I można, i można powiedzieć, że sportem żyje się tylko do pewnego czasu, bo, bo później rzeczywiście ta sportowa emerytura za, z, zawsze przychodzi, wcześniej czy później, a ona jest.
No, ale przychodzi.
Ale przychodzi.
<laughs> No, Roman Gwiazda to, to już jest e, czołówka światowa, możemy swobodnie powiedzieć, bo w największych zawodach świata właśnie w tej chwili się szykuje, w sobotę startuje w Le Touquet we Francji, to jest na słynnej plaży Pas de Calais, tam gdzie kiedyś alianci lądowali.
Roman Gwiazda, no to też firma, prawda?
Zajął dwunaste miejsce na pięciuset zawodników z całego świata, którzy przyjechali. To już jest znaczący wyścig. No, teraz obiecał mi, że szykuje się na pierwszą piątkę. Trzymiemy kciuki za niego, zobaczymy. No jest wielokrotnym mistrzem, chyba siedem albo osiem razy, ja już się też pogubiłem, mistrzem Polski, także no, dla rywali w Polsce jest, w motocrossie kładów jest nieosiągalny. No, czołówka.
Czołówka, top, top rzeczywiście międzynarodowy.
Nic innego nie można powiedzieć. No.
E, jeśli chodzi o ostatniego zawodnika, który, którego wymienił prezes, Adriana,
Tak, Adrian Soćko, no Adrian Soćko Też zaczynał, właśnie bardzo szybko się rozwinął, bo jeszcze pod moją ręką trenowaliśmy w Poznaniu, to jeździł w klasie hobby, czyli w klasie amatorów. W ubiegłym roku po raz pierwszy wystartował w Pucharze Polski, a mówi, w tym roku przeniosę się na Mistrzostwa Polski. No i trzecie miejsce zajął, czyli drugi wicemistrz Polski.
Wspaniały debiut. Panie prezesie, co w planach na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, bo jakby mamy już luty, ale wiemy, że, że, że w tym pierwszym miesiącu nie za dużo się działo. Teraz w najbliższą sobotę rozpoczynacie już ten sezon, kalendarz imprez sportowych w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Co to będzie? Jakie stawiacie sobie cele na, na ten sezon? Bo, bo rzeczywiście tych startów na pewno będzie sporo. Poprzeczka jest zawieszona bardzo wysoko, bo poprawiać medale Mistrzostw Polski nie jest wcale łatwo.
<laughs> Tak, <clears throat> to fakt, nie? No, organizacyjnie na pewno nie będziemy wysokiej rangi imprezy organizowali, bo no, warunki tu mamy jakie mamy. Mieliśmy Mistrzostwa Polski, wszystko było idealnie przygotowane, zawodnicy przed zawodami się zachwycali, że jedyne naprawdę przygotowane zawody. No, anomalia pogodowe spowodowały, że był upał, nie było wiatru, kurz niesamowity. Pierwszego dnia zawody się odbyły. Drugiego dnia niestety to było zbyt duże ryzyko, żeby puścić zawodników w tym dużym kurzu. Musieliśmy zawody przerwać. No, z początku troszeczkę zawodnicy byli co niektórzy zbulwersowani, ale jak się okazało, później czas pokazał, że w całym kraju był ten problem. No, w tym roku Główna Komisja zrobiła tak, że pierwsze tam dwie rundy są marzec, kwiecień, pozostałe trzy rundy wrzesień, październik. Także w tych już unikamy tych miesięcy gorących, nie?
Czyli unikamy tych miesięcy, gdzie, gdzie teoretycznie nie będzie można zawodów rozegrać.
<clears throat> O ile plany klubowe, no na pewno nasi zawodnicy wystartują i w Pucharze Polski, no więcej troszeczkę w motocrossie quadu będziemy chcieli odebrać ten tytuł. No, chcę z zawodnikami już wyjść poza granice kraju, więcej, nie? Marzy mi się, żeby wystartować w takim najsłynniejszym w Europie wyścigu, to jest wyścig trawiasty w Teterow na słynnym torze Bergringrennen. Zobaczymy.
Takie pytanie już na koniec, bo wiadomo, że, że, że musimy jakby zmierzać ku końcowi tej rozmowy. Czy jest szansa, aby rzeczywiście tych zawodników w Pile, zawodników klubu E F Racing Piła było widać częściej tutaj w naszym mieście, no bo jest to niezwykle widowiskowa dyscyplina sportu. Wiemy, że są ograniczenia, jeśli chodzi o, o tor, teraz z tego toru nie można korzystać.
Tak, no <clears throat> na pewno na wiosnę będzie jedna impreza, w środku lata chcemy zrobić, no i na zakończenie ten nasz plebis, yy, memoriał Rurka. No, no, Tutaj przede wszystkim dominują kładowcy, przyjeżdżają z, z, z radością, ścigają się, bo tu jest ta prawdziwa frekwencja wyścigu, nie tak jak w innych tam zawodach kilkunastu zawodników startuje, u nas to już jest naprawdę prawdziwy wyścig kładów. Nie? Poza tym no, nasi zawodnicy na pewno wystartują, bo w tej chwili, też przepraszam, że się chwalę, ale za moją sprawą rusza strefa zachodnia Polski w cross country, także na pewno nasi zawodnicy w tym pojadą. Na pewno pojadą w Pucharze Polski, w Mistrzostwach Polski, no i w Mistrzostwach Polski w motocrossie. No poza tym w zagranicznych, co mamy w planach, to jest właśnie ten Bergling Teterow, jest Le Touquet, co w tej chwili startuje, no i być może wystartuje <clears throat> z dwóch zawodników naszych w Pont-de-Vaux, to również we Francji, to też jest taki, tamto to jest określane jako taki mundial quad, nieoficjalnie, nie? Bo nie ma oficjalnych mistrzostw świata, ale w środowisku quadów to jest tak określane.
Priorytety ustalone na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, tylko trzeba przejść do ich realizacji. E, dziękuję ślicznie za rozmowę, a drodzy Państwo, przypomnę, że moim i Państwa gościem był pan Waldemar Iracki, prezes E F Racing Piła. Dziękuję.
Dziękuję.